Media gorąco informują o lokalu wyborczym, w którym, jak się okazuje, wezwano policję, ponieważ mogli tam fałszować wybory zmywalnym długopisem. Andrzej Duda zwleka do ostatniej chwili i już ma ponoć plan, jak rozwiązać ewentualny parlament Donalda Tuska, a sam Donald Tusk apeluje do prezydenta. Dzieje się naprawdę bardzo dużo, ale nic się nie martwcie. Jesteśmy tu z pomocą. Kurde, no odbierz, odbierz, odbierz!
No hej, co tam?
Hej, słuchaj, ktoś znowu mi się wkradł na moje konto bankowe, co mam teraz robić?
No nie wiesz, od tego jest Surfshark.
Surfshark to sieć VPN, dzięki której jesteś całkowicie bezpieczny w sieci. Dodatkowo dzięki Surfsharkowi możesz zmienić swoją lokalizację i cieszyć się wszystkimi dobrodziejstwami zza oceanu, takimi jak chociażby produkcje na Netflixie niedostępne w Polsce.
Naprawdę? I będę mógł wszystkie filmy oglądać?
No naprawdę, ale to nie wszystko.
Dodatkowo teraz Surfshark odpalił całkowicie nowy pakiet Surfshark One, a w nim Surfshark Alert, który powiadomi cię, jak tylko twoja tożsamość, hasła, konta e-mail, informacje bankowe i inne niezwykle ważne dane wyciekną do sieci. Surfshark Antivirus, który działa w tle i zapewnia ochronę przed wirusami w czasie rzeczywistym.
No niemożliwe, naprawdę nie będę musiał się teraz martwić, że ktoś mi się znowu wkradnie na moje konto?
No tak, nikt nie wkradłby ci się wtedy na konto, ale jest jeszcze jedna rzecz, słuchaj.
Surfshark Search, czyli całkowicie prywatna, anonimowa wyszukiwarka, która w przeciwieństwie do trybu incognito nie zbiera o tobie żadnych danych.
Nie zapomnij, że z kodem BNB Extra masz aż 3 miesiące za darmo.
Kurde, dzięki Ania, lecę po Surfsharka. Okej, może na początek przejdźmy do tych newsów, które są bardziej takie, od których warto by było zacząć, czyli PiS zastawi pułapkę na opozycję, tak Duda będzie mógł rozwiązać nowy parlament. I informuje o tym serwis Na Temat, który jest raczej protuskowy. O co tu chodzi?
No chodzi o to, że Andrzej Duda najprawdopodobniej ma zamiar przedłużać wszelkie wybory i wszelkie decyzje, które ma podjąć po drodze, żeby utworzyć nowy rząd, <clears throat> czyli wybranie nowego premiera. Jeśli on to będzie przedłużał, no to nowy rząd nie zdąży zatwierdzić budżetu. A jeśli nowy rząd nie zdąży zatwierdzić budżetu, wtedy prezydent może rozwiązać parlament i powołać nowe wybory.
Czyli grubo.
Czyli bardzo grubo. Bo jak wiemy, PiS no, przegrał, ma mniej mandatów, więc przegrał te wybory. I na pewno będzie zależało mu na tym, żeby Andrzej Duda właśnie postąpił w ten sposób, bo teraz już wyciągają na światło dzienne wszelkie spory pomiędzy koalicją, która się zawiązała z tych trzech partii, 2050, Lewicy i KO. A wiemy, że oni, tylko dać im mikrofon i oni już od razu mają jakieś wpadki.
Więc jak TVP będzie grzało temat, Donald Tusk, Andrzej Duda powoła nowe wybory, to wtedy wszyscy pisowcy pójdą na te wybory, żeby jak najwięcej mandatów PiS jednak zyskał.
Także piłka dalej jest w grze i jeszcze może się wiele wydarzyć. Choć wybory parlamentarne bezdyskusyjnie wygrały trzy ugrupowania opozycyjne. To jest narracja serwisu Na Temat, on jest bardzo protuskowy, które od samego początku deklarowały chęć stworzenia wspólnego rządu. Deklarowały, ale teraz no niby dalej deklarują, ale już jest coraz więcej między nimi sprzeczek. To możliwe, że czekają nas miesiące niepewności. Wszystko zależy będzie od tego, czy prezydent Andrzej Duda najpierw spróbuje dać możliwość utworzenia rządu Prawo i Sprawiedliwości. A na pewno tak się stanie, bo już teraz przecież deklarują, że musi to zrobić, znaczy, że tradycja w Polsce jest taka, że zawsze robi to, że zawsze powołuje się na potencjalnego premiera osobę z partii, która uzyskała najwięcej głosów, czyli z PiSu. I Lech Kaczyński, do którego często odwołuje się czy to Rafał Trzaskowski, czy Tusk, też kiedy Platforma Obywatelska zyskała najwięcej głosów, powołał Donalda Tuska, więc nie mieli z tym nigdy problemu i mają koronny argument na to. Więc zapewne będzie właśnie tak, że Prawo i Sprawiedliwość dostanie tę misję utworzenia nowego rządu. Myślisz, że jest jakaś inna możliwość?
No ja uważam, że no, <laughs> nasz prezydent jest pisowski, jest takim zmazywalnym długopisem, o którym będziemy za chwilę mówić. Nie tylko zwykłym długopisem. I raczej nie widzę możliwości, żeby prezydent zrobił inaczej, skoro jest gdzieś tam przyjacielem Kaczyńskiego, to będzie chciał, żeby ten rząd PiS jednak utrzymał się u władzy. I ja jestem przekonana, że on nie dość, że powoła premiera z PiSu, to jeszcze do tego będzie wszystko tak przyciągał do ostatniego dnia, żeby faktycznie były nowe wybory.
Jak zauważa Rzeczpospolita, czyli już nie stricte pisowski portal, a teraz to już w ogóle przejęty przez Sorosa, problemem jest tutaj pewna luka w konstytucji. Sejm ma bowiem 4 miesiące na uchwalenie budżetu od momentu przedstawienia projektu przez rząd. Gabinet Mateusza Morawieckiego przedstawił swój projekt budżetu pod koniec września, co daje Sejmowi czas do końca stycznia. Zgodnie z zasadą dyskontynuacji projekt ten trafi jednak do kosza. A tymczasem nigdzie nie jest powiedziane, od kiedy liczy się ten termin w przypadku zmiany władzy. Konstytucjonaliści oceniają, że powinien liczyć się od momentu złożenia projektu przez nowy rząd. Jednak istnieje precedens z 2006 roku, kiedy w ramach rozgrywki politycznej ówczesny prezydent Lech Kaczyński groził nowymi wyborami przez to, że nowy parlament nie zdążył z uchwaleniem budżetu. Politycy Koalicji Obywatelskiej, z którymi rozmawia Rzeczpospolita, są świadomi zagrożenia i deklarują, że projekt nowego budżetu będzie gotowy i złożony jeszcze przed końcem roku. Czyli jest taka możliwość, że faktycznie tak się wydarzy. Generalnie cały czas ta szopka i ten teatr polityczny trwa, jak informuje serwis WP, powołując się na rozmowę z Mastalerkiem, to jest doradca prezydenta, jeden chyba z tych głównych doradców prezydenta.
który mówi do Andrzeja Dudy po imieniu Andrzeju i w tym wywiadzie dla RMF-u, który ja dzisiaj widziałem, tutaj jest Radio Z, tak bardzo go wychwalał, że ja pierdzielę. Ten Andrzej Duda to jest najmądrzejszy i najbardziej twardy człowiek, jakiego w ogóle w życiu widziałem.
No bo Andrzej Duda sam mówił, że trzeba być twardym.
Tak, no i miał takie na przykład wypowiedzi w RMF-ie, że Mazurek się go pyta, a jaki prezydent ma plan na to, co będzie się działo po wyborach?
Prezydent musi być twardy.
No to on mówi, że prezydent, no ja miałem z nim taką bardzo twardą rozmowę. Też kiedyś zadałem mu takie pytanie, Andrzeju, jakie masz plany na przyszłość? Co będziesz chciał robić? Ja dbam tylko o interes Polaków. Jeżeli tego nie rozumiesz, wyjdź teraz, tam są drzwi i nie wracaj. Kurde, no to dobry ten Duda, nie?
Grubo.
W ogóle nie myśli o tym, co będzie później, nie myśli o tym, co będzie z nim, myśli tylko o interesie Polaków.
Mhm. Twardy.
W następnym tygodniu prezydent Andrzej Duda zaprosi do siebie po kolei wszystkie komitety wyborcze na konsultacje, właśnie w sprawie pierwszego kroku. Więc może go przekonają wtedy.
No myślę, że tak, wleci tam Hołownia i go przekona tym, że wiesz co, Andrzej Duda, wszystko to, co podpisałeś, wszystko to, co zrobiłeś, to my to wywalimy. Ty podpiszesz nowe, bo skoro już tak wszystko podpisujesz, to co za różnica, co podpiszesz. I będzie gitara. I my wtedy będziemy cię chwalić na forum i ty znowu będziesz szanowanym prezydentem i zejdziesz ze stanowiska jako chwalebny prezydent, a nie jako długopis. Może na to pójdzie.
Tym faktycznie mogliby go przekonać, jakby mogli odmienić jego wizerunek na taki, że to był najlepszy prezydent w dziejach nowoczesnej Polski.
I nie pozwolą mu nagrywać szesnastek.
Na przykład. Także no będą rozmowy. Prezydent nie ma problemu z Donaldem Tuskiem, dodał Mastalerek. Więc oczywiście nie bierze pod uwagę tych jego docinek Donalda Tuska. On jest profesjonalistą, w przeciwieństwie właśnie do Donalda. No ale tutaj nawet jeśli się nie uda narracja taka, znaczy sprawa prawna, jeśli chodzi o rozpisanie nowych wyborów, opozycja jednak da sobie tutaj radę, no to już mamy informację tutaj z serwisu, to jest akurat z Noiza, który poinformował, że w tym lokalu wyborcy dostawali zmywalny długopis i wezwano policję. Legendy o specjalnych długopisach ze znikającym tuszem od kilku lat powracają przy okazji każdych kolejnych wyborów i zazwyczaj nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Jeśli jednak podobne obawy pojawiały się w głowach wyborców z Lublina, w tym roku okazały się całkiem uzasadnione. Do lokalu wyborczego wezwano policję. No i teraz tu jest faktycznie duży problem.
No tak, policja zabezpieczyła tenże długopis, więc będą sprawdzać pewnie biegli od długopisów, czy długopis jest zmazywalny, czy nie. No kobieta, wypełniając kartę, zauważyła, że długopis na końcu ma gumkę do ścierania, wiecie, taką specjalną do długopisów. I też informuje o tym, że człowiek przed nią takim długopisem wypełniał kartę.
Możemy się domyślić, że jeśli w jednym z lokali był długopis ścieralny, jeśli biegli potwierdzą, że on był ścieralny i pościerali nim po kartce, to śmieszy mnie, no to jaką mamy pewność, że nie wydarzyło się to w innych lokalach wyborczych?
No i to jest jedna sytuacja. Tych sytuacji mogło być bardzo dużo. Jeśli tak faktycznie było i są takie przypuszczenia, no to mogą być przypuszczenia o całkowitą legalność tych wyborów, więc kolejny
Pretekst.
pretekst do tego, żeby odbyły się przyspieszone wybory. Na TVP Info słyszałem też takie informacje, że osoby, które brały tą kartę do głosowania gdziekolwiek w Polsce, w jakimkolwiek lokalu wyborczym chcą, wystarczyło tam się przejść do urzędu i wziąć takie zaświadczenie, mogły, tam nie mieli chyba też żadnego potwierdzonego przypadku, no ale tu też pewnie biegli będą badać i być może wykażą, że tak było. Może policja przejrzy wszystkie monitoringi i znajdzie jedną przynajmniej taką osobę, która próbowała czegoś takiego. Być może nawet była podstawiona z PiSu, ale będą mieli wtedy pretekst kolejny. No to już w TVP utrwala się taką narrację, że głównie brali te zaświadczenia o głosowaniu gdzie indziej wyborcy opozycji. No i chodzili sobie od lokalu do lokalu i co do zasady powinno być tak, że oddaje się to zaświadczenie w tym lokalu wyborczym, ale no nie wiedzą, czy wszędzie przyjmowano to zaświadczenie i czy przypadkiem nie poszedł do kolejnego i tam nie dał.
W sensie, że mógł zagłosować dwa razy?
Tak. Wiele razy.
Uuu.
Chodzić od lokalu do lokalu i tam, gdzie chcieli mu zabrać tą kartkę, no to
Przecież to opłacałoby im się nawet zatrudnić na cały etat taką osobę, która tak robi.
no. Czy tak było? Nie wiem, ale takie sugestie były właśnie w TVP Info dawane.
No ale jeśli policja tutaj wykaże zmywalność długopisów, to trzeba byłoby sprawdzić wszystkie karty, czy da się zmazać te wyniki i powtórzyć wybory, no.
No, teraz powinni wziąć te wszystkie ileś naście milionów kart i wszędzie próbować ścierać, później przeliczyć jeszcze raz.
I ścierać. Bez tych startych.
No jest ewidentnie problem. Ja w dalszym ciągu nie wiem, dlaczego wybory są rozpisywane na kartkach, skoro tam jest tyle możliwości do manipulacji. Trzeba...
Przecież równie dobrze mogłyby tam stać komputery i podchodzisz do komputera, logujesz się, zaznaczasz.
No.
PESEL wpisujesz, jesteś zalogowany, zaznaczasz ten.
Tak. Jeśli nie robić tego właśnie przez komputer swój własny, chociaż nie wiem dlaczego, przez podpis elektroniczny czy ePUAP można by było.
No, ale no tak, no ale w lokalach wyborczych nie stoi komputer i niech będzie to robione elektronicznie.
Tak.
Komputer później zlicza wszystkie głosy i wszystko jest zrobione.
No. Uniknęlibyśmy tego,
A my jak dalej na kartkach jak w średniowieczu.
uniknęlibyśmy w ogóle tego całego procesu durnego liczenia głosów.
A może to jest właśnie, im się to podoba, to napięcie takie.
No tak, jest to jedna z gier politycznych, nie? To ma to coś w sobie, tą bitwę, całą rywalizację, ale jednak jest to na tyle przestarzałe, że już dawno można było zrobić to dużo lepiej.
No tak.
Powierzamy swoje pieniądze przecież bankom, które wszystko mają elektronicznie, my tam konto już możemy założyć elektronicznie pułapem, wpłacać i nigdy w życiu nie mieć kontaktu z kimś osobiście, żadnego papieru.
No ja nie chodzę do banku, bo przecież jak mam stać w tych kolejkach, to mi się odechciewa.
Więc ufamy bankom, które mają nasze pieniądze, nie ufamy systemom informatycznym, które mógłby zrobić rząd. No trochę kiepskie, nie? Ale kolejna sprawa, którą już teraz mogą sobie grać, no to szef MON, mamy rekord świata w tempie wycofywania się z obietnic wyborczych. Nie ma pieniędzy, nie to mieliśmy na myśli, trzeba będzie poczekać. Oficjalnie ruszył festiwal wymówek w koalicji chaosu. Napisał w czwartek na Twitterze szef MON, polityk PiS Mariusz Błaszczak. I oczywiście oni to wyolbrzymiają, tak samo jak opozycja wyolbrzymiała niedociągnięcia PiSu jeszcze za rządów PiSu.
Znaczy, patrząc na to, co wypisuje Żukowska na Twitterze, to ja śmiem w to wszystko wierzyć, bo ona sama daje do zrozumienia, że żaden jej postulat nie będzie zrealizowany, bo oni nie chcą.
Tak, ona...
Rozpisała wszystkie swoje postulaty i emerytura wdowia, i co tam było, aborcja, i inne, wszystkie te mieszkania na wynajem i tak dalej. No to ostatnio rozpisała, że one nie będą rozpatrywane. Więc po co ktoś oddawał głos na lewicę, skoro oni nie potrafią nawet dyskutować i wprowadzić chociaż części swoich postulatów?
Bo jeśli ktoś głosował na jakąś partię, dlatego że przykładowo miały być darmowe akademiki, a ich nie będzie, a to było tym, co przekonało wyborcę, no to tak, no to jaki sens mają w ogóle wtedy te wybory?
Powinno się móc cofnąć głos.
Jeśli oni są teraz w stanie nie spełnić niczego. I żeby nie było, nie chodzi tylko o prawo, o Koalicję Obywatelską, ale o Prawo i Sprawiedliwość też. Oni też wielu obietnic swoich, które składali wcześniej, nie spełnili. Łamali konstytucję. Był Zbigniew Ziobro zarówno ministrem sprawiedliwości, jak i prokuratorem generalnym. I nikt dalej jest.
Jest, tylko nie wiadomo gdzie.
Tak, zniknął. Ale nikt nie wyciąga z tego żadnych konsekwencji, więc na co my właściwie oddajemy głos? Po co jest ta demokracja? Skoro ci ludzie nie muszą się wywiązać z tego, za co ja w ogóle na nich głosuję.
No, moim zdaniem ten głos <laughs> powinien być nieważny na taką osobę i powinno się im zabrać im możliwość wykonywania zawodu <laughs> na jakiś czas, ale to tak samo uważam jak w momencie, kiedy głosujesz na człowieka, żeby dostał mandat poselski na przykład z lewicy, a on później się sprzedaje i idzie do prawicy.
Tak.
No to on już powinien mieć dożywotni zakaz wykonywania zawodu polityka.
No za coś takiego... Tak, dyskwalifikacja kompletna, jeśli chodzi o wykonywanie polityki. Jeżeli nie chce, jeżeli zmienił poglądy, no to niech wypierdziela z Sejmu na tą kadencję i później niech go wybiorą z prawicy.
Tak, i głosowanie powinno być nowe, a nie, że ludzie głosują na kogoś, a ktoś się później sprzedaje.
Ale mówi się, że Odpowiedzialność za to, że nie spełniają obietnic, jest nie do zrealizowania, dlatego, że jakby to miało wyglądać, nie da się wszystkiego spełnić, przecież są różne rzeczy, o których nie wiadomo było, na przykład jak wyglądał ten budżet czy coś, no to po jaką cholerę obiecujesz, no.
To nie obiecujesz. Nie wiadomo, jak wygląda budżet na to, jaki będziemy mieli budżet, będziemy przygotowywać nowe, nie wiem, socjale.
Przygotowujmy polityków do tego po prostu, żeby nie kłamali i mówili tylko to, co jest realne. Bo my też tak się przyzwyczailiśmy, że oni mogą mówić, co chcą, później nie są z tego rozliczani i mogą kłamać wprost.
No ludzie się przyzwyczaili do tego, że jak polityk to kłamca. I nic z tym nie robią, bo to już jest tak normalne i tak naturalne, że nikt nawet się nie obrusza tym, że Tusk to pewnie jest kłamca.
Tak.
No i dobra.
A my nie możemy przyzwyczaić się do rzeczy złych i patologicznych.
Ale już jesteśmy przyzwyczajeni.
Bo to jest tak jakby, nie wiem, jakbyśmy mieli problem ze złodziejstwem, że wszyscy kradną w Polsce, że mamy kieszonkowców w Warszawie, dajmy na to, i uważamy, że okej, no ich już jest tyle, że w sumie no to nikogo nie dziwi. No stracisz pieniądze, ktoś ci buchnie portfel, no to trudno, buchnął ci portfel, tak, no nie trzeba było jechać do Warszawy, nie? Bo...
No, nie trzeba było <laughs> się tak ubierać.
No to jest, no...
Kusić drogimi ciuchami.
A w przypadku polityków, no bo tak, no bo w przypadku kobiet nie bierzemy w ogóle na poważnie czegoś takiego, że może być taka sytuacja, że ona kogoś sprowokowała, czy coś, nie? Czy dziecko sprowokowało księdza. A w przypadku...
No są ludzie, którzy biorą to na poważnie, serio.
No ale jest to raczej niedopuszczalne gdzieś w debacie publicznej, jest to, no, jesteśmy ludźmi, a nie zwierzętami, nie? A z drugiej strony politykom, czyli osobom, które no jednak rządzą krajem, rządzą światem tak naprawdę, no pozwalamy na to, żeby nas wprost okłamywali, uważamy, że okej, no dobra, no było, minęło. Jakby prywatna firma ciebie okłamała, no to ludzie, którzy to zrobili, by mieli zarzuty karne, poszliby siedzieć, a oni nic. Przecież oszustwo w celu osiągnięcia korzyści majątkowej jest karane więzieniem do 8 lat pozbawienia wolności.
To czy w takim razie, myślałam, że sobie podniosę, to czy w takim razie politycy powinni mieć jakiś immunitet? Czy to powinno, czy immunitet w ogóle powinien istnieć?
No immunitet jest w innym celu stworzony. Są chyba kraje bez immunitetu.
Ale wykorzystywany jest w innym celu, mam wrażenie.
No jest właśnie przed represjami politycznymi, nie? Żeby politykowi nie groziło to, że powstaje duża partia opozycyjna, zagraża rządowi, no to rząd celowo szuka na nich haków, właśnie te Pegasusy, nie Pegasusy, żeby wsadzać ich do aresztu, nie? No po to właśnie jest ten immunitet teoretycznie. No i po to na przykład, że Grzegorz Braun może sobie wejść gdziekolwiek i ma w dupie wszystko, co się dzieje, może wejść do tego historyka Wywalić mu mikrofon, rozwalić głośniki i coś tam. No pewnie odpowiedzialność jakąś tam finansową poniesie, ale nie dostanie żadnych zarzutów z tego tytułu. No, czy to dobrze, czy źle? No w przeciwnym razie nie mogliby robić żadnych interwencji poselskich, więc no ma to jakieś tam swoje uzasadnienie, ale odpowiedzialność polityczna powinna być przede wszystkim za to, jeśli nie wywiązują się z obietnic politycznych, wyborczych i działają na szkodę Polaków.
No ale to czy nie powinno być to tak jak dla każdego człowieka, że jest prowadzone śledztwo i jeśli zostały przekroczone uprawnienia, no to ten immunitet zostaje uchylony, a nie, że a ja mam immunitet, to jeżdżę sobie po pijaku, czy cokolwiek innego robię.
No tak, w sprawie jakichś ewidentnych naruszeń prawa tak powinno być, no.
No bo powinno być przeprowadzone śledztwo w danej sprawie i jeśli to jest nieprawda, no to nic mu nie grozi, nie?
No ale tak też jest, no nie może zamordować kogoś, nie? Albo ukraść czegoś komuś, no. No ale Tusk też wydał oświadczenie, na pewno je słyszeliście już. O.
Dzień dobry. Chciałem serdecznie podziękować, bo od podziękowań powinienem zacząć to nasze dzisiejsze spotkanie. Podziękować przede wszystkim tym, którzy głosowali z taką determinacją, z takim optymizmem, z taką wiarą w zwycięstwo i w zmianę. Tym, którzy stali czasami w kolejkach nawet do trzeciej, 73%, 85%. Dzięki wam za satysfakcję, bardzo, bardzo te próby do końca i dowieźli żaden do nas, do Polaków takie słowa, żebyśmy docenili, żebyśmy dbali jak tylko potrafimy o demokrację, bo on pierwszy raz w życiu napisał, pierwszy raz w życiu widział coś takiego, taką frekwencję, że jest możliwe pokojowe przekazanie władzy, że opozycja przejmuje władzę. To są słowa bardzo, bardzo znaczące. Zwracam się z gorącym apelem do pana prezydenta. Ludzie czekają na pierwsze decyzje, które będą konsekwencją tych wyborów. Także prosiłbym bardzo pana prezydenta o energiczne i szybkie decyzje. Wygrane demokratyczne partie są w stałym kontakcie i są gotowe przejąć odpowiedzialność za rządy w kraju no, w każdej chwili. Ale jak wiadomo, to prezydent konstytucyjnie odpowiada za ten proces przekazania władzy. Panie prezydencie, ludzie czekają, choćby nauczyciele, na te 30% podwyżki czy sfera budżetowa. Szybkie decyzje oznaczają także takie poczucie ulgi i satysfakcji dla tych, którzy na tę zmianę czekali. No, czujemy, że zmieniła się na moment, myślę, że na dłużej, pogoda, niezależnie od pory roku. Dzisiaj w Warszawie jest czyste powietrze, czujemy, że coś bardzo dobrego nam się zdarzyło. Dzięki wam, dzięki milionom Polek i Polaków, którzy oddali głos. Często te słowa powtarzałem, dzisiaj brzmią one mocno jak nigdy dotąd. Szczęśliwej Polski już czas. Dziękuję.
A czy nie wypowiedział się już ktoś o tym, że nie wiadomo, czy będą te podwyżki dla nauczycieli, bo nie znają budżetu?
Petru.
No właśnie tak myślałam, że Petru, ale już nie chciałam skłamać.
No, szybko, szybko, bo zaraz PSL nam się rozmyśli.
<laughs>
No i oczywiście tam wyszło jakieś nagranie, nie mam pojęcia, kto to nagrał. Czy to przypadkiem było, czy mają jakiegoś...
Nie, to było pewnie, to ktoś to dodał, ten kto to montował moim zdaniem, no bo kto miał do tego dostęp.
No, czyli ktoś od Tuska musi być jakimś kretem, który celowo...
No tak, no bo to musiał być
Chyba, że przypadek zupełnie, nie wiem, streama włączył zamiast nagrywania czy coś, no. Na Twitterze, czy, nie mam pojęcia. No ale już jest przeróbka z Tuskiem, bo on tam stał i czekał na nagranie. Normalna sprawa, a że jakieś muszki latają czy coś tam, no przygotowujesz się na to, no to no, nie.
No, raz pamiętam, jak nagrywałam reklamę i mnie osa goniła.
No tak, no jak gdzieś tam przygotowuje się ekipa i ktoś by nagrał, jak się przygotowujemy, no to nie zawsze jesteśmy gotowi do tego, żeby nagrywać, wyglądać dobrze i dobrze gadać, tylko no po prostu gdzieś tam siedzimy na telefonie, coś pierdzielniemy jakąś głupotę czy coś. Nie? No i wyciągają Tuskowi coś, co absolutnie nie jest do wyciągania, no bo to no nic tam nie zrobił takiego. Jakby wyszło, że nie wiem, zachowuje się jak durczok świętej pamięci, że nie wiem, bluzga tego i tamtego, ty spiesz się debilu, bo zaraz cię zwolnię, bo coś tam, coś tam, no to okej, dobra, no to miałoby to jeszcze jakiś sens, żeby uderzać w Tuska, ale on tutaj nic złego nie zrobił, a robi się z tego nie wiadomo co.
No. Odganiał muchę.
Ale przeróbka jest śmieszna z tym odganianiem much, <laughs> z tymi jego 100 obietnic Tuska.
<laughs> Już to widziałam, ale dalej bawi, nie? <laughs>
No to jest zabawne, no. Ale wyciąganie Tuskowi czegoś takiego, że odgania muchy, trochę świadczy o tym, że nie ma za bardzo co mu wyciągnąć, nie?
No właśnie, bo on tak cichutko siedzi ostatnio, nie wiem, czy zauważyłeś. Ziobro zniknął, ten tak cichutko siedzi, Żukowska pewnie smycz jej się ukróciła i szaleje na tym Twitterze. Zaraz pewnie również zniknie, jeszcze ze dwa tweety i jak Korwina ją zamkną do szafy.
Nie wiem, może ma remont w kuchni? Dobra, piszcie, co wy w ogóle o tym sądzicie.
Ty.
<laughs> Co o tym sądzicie, trzymajcie się ciepło. No i heja.